Kiedyś z Aleksandrem Usykiem tak, na dwie rundki tam skoczyłem, jak miałem tam 18 lat.
Fiodor Czerkaszyn dziś rozmawiał mnie na sali treningowej, no ale byłeś na wizycie, tak? Bo reperujesz rękę, powiedz, jak wygląda sytuacja z twoją ręką, no i jakie są ewentualnie plany związane z leczeniem, no i rehabilitacją.
No, byłem dzisiaj na wizycie u doktora, wszystko idzie zgodnie z planem. Powiedział, że szwy już zdjęte. No i teraz jeszcze tak powiem szczerze, 4 tygodnie, żeby ręka wróciła do siebie. Na razie jeszcze mam taki jakby gips. Mam nadzieję,
Pokażę, jak to wygląda.
że w przyszłym tygodniu to już zdejmę i przystąpię do takich już pełnych treningów, tak? Od poniedziałku i tak zaczynam pracę na sali, ale wszystko idzie zgodnie z planem.
Mhm. To znaczy, co będziesz robił? Na razie jakieś bieganie? Czy da się biegać z tym?
No ja myślę, że oczywiście, że tak, bieganie to takie podstawowe rzeczy, ale jakieś techniczne rzeczy, praca na nogach, uniki, lewy prosty, lewa ręka w sensie cały czas, także dużo pracy.
Lewa będzie jak żyleta w takim razie. <laughs> I teraz jeszcze chciałbym zapytać o to odnośnie twojej ostatniej walki, bo widać było tam przed kamerami, że jeszcze pytałeś Andrzeja Wasilewskiego, czy mówić o ręce, czy nie. Jak to było? Ty wychodziłeś z kontuzją do walki, czy był jakiś uraz wcześniej?
Tak, to prawda. Tydzień na przedostatnim sparingu z Przemkiem Zyśkiem sparowaliśmy, już tak schodziliśmy z tych obrotów i taran z Ostrołęki naprawdę jest twardy i trafiłem jakoś tak źle, ułożyłem chyba rękę i już od razu tak zaczęło drętniać.
Taran z Ostrołęki, nie?
Pomyślałem, że złamano, takie uczucie było, ale pojechałem na USG i doktor powiedział, no tutaj jest zerwane ścięgno, tutaj trzeba operować. No i oczywiście pojechałem do promotora, porozmawialiśmy, jeszcze później pojechałem do doktora Śmigielskiego, który zawsze akceptuje takie rzeczy, pozwolił wystąpić na tej gali. Znieczuliłem tą rękę i ten kciuk, tak, i oczywiście zawalczyłem. Cieszę się, że tak wszystko się ułożyło. Teraz ręka jest, kciuk jest zoperowany. Mam jeszcze tutaj, mówię, 3-4 tygodnie i będę już przystąpię do pełnego treningu, do uderzeń.
Były jakieś obawy w związku z tą ręką? No bo i czyja to była ostatecznie decyzja? Sam się zdecydowałeś, żeby wyjść tak jednorącz do tej walki?
Nie no, oczywiście rozmawiałem i z trenerem, i ze swoim teamem, z promotorem, z Jackiem Szelągowskim, także nie wiem, tutaj wszyscy razem podjęliśmy decyzję i oczywiście ode mnie to też zależało, zapytali. No ja tak pomyślałem sobie, jak to można znieczulić, usztywnić ten kciuk. To nie taka poważna kontuzja moim zdaniem była i do ringu, do boju.
Mhm. Tam Andrzej Wasilewski mówił po walce, że można było pociągnąć, ale ty miałeś takie ciśnienie w głowie, żeby skończyć to szybko i po prostu mieć za sobą tę walkę?
Nie, mówiłem, że nie nastawiłem się na knockout, ale jak wyszedłem do pierwszej rundy, od razu było widać go jakieś błędy, czekałem po prostu, żeby on zaczął coś robić, bo niektórzy zawodnicy chowają się w gardzie, jak na przykład przed ostatnią walkę, jak walczyłem z Z Argentyńczykiem też. No on cały czas był w gardzie, jakby cofał się i było, a mieliśmy inny plan, tak, na walkę. W ogóle już to opowiadałem, że chcieliśmy pracować drugim numerem, bo on zawsze atakował. A tutaj, powiem szczerze, nie nastawiałem się w ogóle, żadnej jakby takiej taktyki nie było. Po prostu wychodziłem i trzeba było robić swoje. I tutaj on po prostu się otworzył, udało się trafić.
Mhm. No ale nie ma co ukrywać, takie walki jak z Bonellim to nie jest szczyt twoich marzeń. W tym momencie mierzysz wyżej. Czy były już jakieś rozmowy na temat tego ewentualnego wyjazdu do Stanów, podjęcia rękawic Stanów, bo była blisko walka na gali Sulęcki Munguia, do której nie doszło.
Tak, niestety nie doszło do walki w Stanach, ale teraz rozmawiałem ze swoim promotorem. Oczywiście czekamy na jakieś oferty zagraniczne, ale jeszcze bym potrenował tutaj z trenerem Andrzejem Liczykiem. Bardzo mi się spodobała współpraca z nim. Jakby powiem tak, że jest team zgrany, wszystko jest dobrze pod tym względem i oczywiście można się rozwinąć jeszcze więcej. Ze sparring partnerami, jak rozmawialiśmy, jest problem, ale myślę, że będziemy rozwiązywać to pod takim względem, że wyjeżdżać gdzieś na jakieś obozy do Stanów, do Anglii, albo ściągać też do Polski sparring partnerów, ale z tym trenerem chciałbym popracować, bo jego styl akurat może nie wszystkim pasuje, tak, nie wiem, ale akurat z nim taka złożyła się fajna chemia i będziemy jakby czekać na jakieś takie oferty zagraniczne. No i w międzyczasie oczywiście toczyć tutaj pojedynki, ale rozmawiałem z promotorem, żeby przeciwnicy oczywiście już dobierać trochę <laughs> mocniejszych, no bo ostatni, no tak to wygląda, ale myślę, że jeszcze jest czas do rozwoju.
Chyba wypada już iść w górę, bo jak spojrzysz na rankingi, to idziesz do góry już pierwsza dwudziestka i w BoxRecu, i w WBC, także coś tam powoli zaczyna się dziać.
Tak. Tak naprawdę są plany. Myślę, że niedługo już coś ogłosimy.
Mhm. Jeszcze chciałbym wrócić do walki Szeremety z Munguią. Kamila walka przegrana, walka jednostronna, natomiast po tej walce na przykład Maciek Sulęcki mówił, że z takim Munguią to on by wygrał, to jak patrzyłeś na ten pojedynek, też miałeś takie przemyślenia? Że taki Munguia, który jest numerem 1 w WBO i WBC, to jest zawodnik mniej więcej w twoim zasięgu?
Tak naprawdę tak, oglądając go walki, powiem szczerze, bardzo bym chciał z nim zawalczyć, tak. I wiadomo, że w walce z Kamilem Szeremetą, no tam może i też nie było widać jakiejś iskry ze strony Mungui, bo może też nie nastawiał się tak jakoś na poważnie.
Chłopak jest, no widać taki tak silny, po prostu taki duży koń taki, który może nie ma takiej techniki, ale zapycha po prostu tymi ciosami, ale bardzo bym chciał naprawdę, jeśli dobrze się przygotować, jeśli dostać taką ofertę od Golden Boy Promotion, żeby z nimi zawalczyć, to byłoby oczywiście inna motywacja nawet z mojej strony, żeby pokazać siebie, wygrać w ogóle ten pojedynek. Tak? To by było moje takie marzenie na przykład, co jest jakby w takim zasięgu teraz na przykład, ja tak sobie myślę, nie wiem jak to się wydarzy, a to oczywiście jeszcze praca promotora, tak, do tego, żeby to wszystko zorganizować. Wiem, że to nie jest takie proste, żeby tak od razu, na przykład ja chcę, no to od razu tutaj walczymy. Trochę z Kamilem się udało, tak.
Z Kamilem się udało jakoś.
No bo tam wiemy sytuację, że miał walczyć Maciek Sulęcki, tak, i tam wskoczył Szeremeta, który też na ostatnią chwilę tak naprawdę szacunek dla niego, że tak ambitnie podszedł do tej walki.
No ale to już szczyt rankingów federacji, znaczy federacji wagi średniej. Kto jest dla ciebie najlepszym średnim teraz?
No teraz na lepszym średnim, no taki Andrade jest bardzo niewygodny, bardzo śliski, do którego tak naprawdę nie trzeba się dostosowywać, tak? Trzeba po prostu jakoś, no tak, taki styl walki, na przykład ostatnio z Williamsem, jak on walczył i moim zdaniem Andrade nie lubi, jak ktoś idzie do przodu, jak ktoś ciśnie, jak taki jest, no jak właśnie Williams, tak nieźle pokazał się moim zdaniem z nim, wypadł jakby w tej walce. Ale trzeba przyznać, że Andrade jest naprawdę, w ogóle taki styl walki mi się podoba, że śliski, może uderzyć, także ja myślę, że on jest teraz taki w tej wadze niewygodny. Oczywiście wiadomo, że ta w ogóle średnia jest obsadzona, Charlo, Gołowkin jeszcze, który się trzyma, tak naprawdę jest bardzo niebezpieczny.
Gołowkin jeszcze.
Także teraz dzieje się w tej wadze.
A ty jak długo jesteś w stanie utrzymać się w wadze średniej? No bo jesteś dużym chłopakiem jak na tę kategorię wagową. Lat przybywa, wiadomo, że metabolizm się zmienia. Jak to wygląda u ciebie?
No tak, dużo zrzucam kilogramów, ale powiem tak, że trzeba w tej wadze zostawać. No jak mam 25 lat, myślę już jak organizm już jest jak ułożony, czy nie wiem, czy rosnę jeszcze, czy nie, ale trzeba zostawać się w tej wadze, bo tak naprawdę nic nie osiągnąłem, <laughs> żeby gdzieś iść dalej.
No właśnie, trzeba mierzyć wyżej. Ostatnio o to pytałem Michała Cieślaka. Jak ty się na co zapatrujesz? Czy faktycznie jest tak, że jak masz trudniejszego rywala, to jednak jest ta inny stopień mobilizacji, że jak walczysz z rywalami typu właśnie Bonelli, czy niektórzy wcześniej, to nie jesteś w stanie wykrzesać z siebie wszystkiego?
Tak. Ja powiem szczerze, tak. Ostatnio na przykład walka z Bonelli, jeszcze jak dostałem kontuzję, a tutaj myślę, może nawet ta kontuzja mnie zmotywowała, czyli tak tylko dla siebie, że myślę, o, z kontuzją, walka i tak dalej, ale tak naprawdę takie walki nie motywują, I ja jestem takim zawodnikiem, że ja tak naprawdę nie lekceważę, tak, swoich przeciwników, bo nauczkę dostałem, kiedyś opowiadałem, tak, jeszcze z Muay Thai. Także tutaj podchodzę do tego poważnie, ale wiem, że na przykład widziałem, tak, że Bonelli był taki typ zawodnika, który może po prostu tą walkę zrobić taką brudną, tak, że będzie ona nieciekawa dla oka kibica. I dlatego cieszę się, że tak skończyło się, ale motywacja jest oczywiście do takich większych wyzwań, kiedy widzisz, że przeciwnik jest poważny, że gdzie ciebie, ty jesteś underdogiem takim i jedziesz na, po prostu nikt w ciebie nie wierzy, a ty toczysz pojedynek i jeszcze go wygrywasz, no to w ogóle taki szczyt marzenia, jakby chciałbym takiego coś.
No właśnie, dlatego pytam, bo część kibiców mówi, jak to, oni są zawodowymi sportowcami, więc to jest ich robota, muszą być zawsze gotowi na 100%.
Tak.
No właśnie, powiedziałeś, że chciałbyś być takim underdogiem, chciałbyś tak po stronie B raz zawalczyć teraz, no bo w tym momencie to dla ciebie są sprowadzani rywale, chciałbyś w takiej odwrotnej sytuacji?
Oczywiście, że tak. Mówię, że rozmawialiśmy z promotorem i mamy jakieś plany, także mam nadzieję, że to niedługo coś będzie, będą jakieś oferty, no bo widziałem, że i na przykład w WBC też trochę poszedłem do góry, więc już jestem w top 20. Także no, powinni te mistrzowie już jakoś patrzeć w naszą stronę, może coś tam jakoś zadziała.
Wiesz, jak to jest, jak ktoś jest niebezpieczny, a nisko notowany i mało popularny jeszcze, to ciężko z nim wychodzić do ringu, bo się nie chce.
No możliwe, możliwe, ale jestem zmotywowany naprawdę do pracy. Nawet jak ta kontuzja, no to nic strasznego, jakby sala jest jakby drugim domem.
Wspomniałem tutaj o Michale Cieślaku i ty mówisz też o Andrzeju Liciku, że tak w tym teamie ci się dobrze pracuje. Jak patrzysz na Michała Cieślaka teraz, znając go z bliska, bo wielu kibiców uważa, że to jest taki najgorętszy pięściarz, jeśli chodzi o najbliżej o mistrzowskie walki teraz, ewentualna walka z Mairisem Briedisem, też go znasz, byłeś na walce chociażby z Główką.
Tak. Tak.
Jak widzisz taki pojedynek?
Jak widzę pojedynek, na razie powiem o Michałowi, tak, to jest bardzo ambitny i pracowity sportowiec. Powiem tak, że fajnie, że jest na sali taka energia, gdzie mamy jeden cel, tak, każdy dąży do tego, żeby zostać mistrzem świata. I akurat Michał widać, pasuje mi tym jakby swoją mentalnością, że ciężko pracuje i ma wysokie cele. I współpraca z Andrzejem Liczykiem u niego jest bardzo dobra, widać tą chemię i rozwój. No a walka z Mairisem Briedisem, nie wiem, czy dojdzie teraz, to widzę, że już Australijczyk się pojawił na horyzoncie. Myślę, że teraz Michał jest na takim poziomie, że jemu jest absolutnie nieważne, kto będzie przeciwko niemu, tak? W sensie on jest gotowy jakby walczyć o najwyższe cele. Tam bardziej interesują już chyba pasy, mistrzowskie walki. A kto to będzie? Będzie Australijczyk, czy będzie Mairis Briedis? On się przygotuje, myślę, i będzie Akurat w ten dzień w szczycie formy.
Ale nie miałeś okazji na przykład sparować z Michałem Cieślakiem, bo kiedyś się bawiłeś o jakieś sparingi z Oleksandrem Usykiem na przykład.
No to tak, na przykład tutaj u trenera Andrzeja Liczyka także nie mieszamy wagi, także jakby, no możemy tam kategoria wyżej, ale nie trzy kategorie, tak. Kiedyś z Aleksandrem Usykiem tak, na dwie rundki tam skoczyłem, jak miałem tam 18 lat, jeszcze jak trenowałem w Kijowie u Aleksandra Lichtera, no to wtedy Usyk na przykład miał takie podejście, że bawił się jeszcze z wagi lekkiej ktoś, tak, wchodził i po prostu tam dwie rundki jeszcze na ostatnio sobie mógł tak zagrać trochę.
Dla szybkości.
Ze szybkości, tak.